Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie z y, tego y, Rivals. I no chyba jeszcze nigdy nie pokazywałem na swoim kanale Rivals. Jak ktoś to Oskar coś robi z tyłu, bawi się. Klaszcze sobie rączki. Dziwne uczucie. Dziwne życie. Granat? Bum. Ała. Tak mam automatyczne strzelanie. Ej, no, ja chcę patyczki swoje. Już. No kurde, granat mi jeszcze mam czas. Nikt się nie spodziewał tego, że tam wjadę. Dzisiaj chyba nagram. A jak chcecie więcej takich filmów, to pamiętajcie, łapka w górę. Jak będzie pod tym odcinkiem... Ile? O, ten co próbuje iść na dźwig. Spadł! Nie. Albo trzysta sześćdziesiąt. Nie, na górze jestem. Wow, wow, wow! Spadłem prawie. Ała, pa w palce się walnęłem. Wow, ej widzowie. Zagrałem parę rund takich rozgrzewkowych z moim kolegą i z Oskarem właśnie. W ogóle pozdro, on się nazywa chyba Michal Pro pięć tysięcy, to jest mój kolega. Jak coś. Pozdro Michał. Co? A zresztą już... Dobra. On ma R P G. A mi R P G nie straszny. Kurde, cześć. Dobra, jeden raz. W ogóle te nożyki są najlepsze. Pewnie nie dostał. Unik! No. No nie, no ten głupi R P G. Nienawidzę R P G. Czy jak ja gram, to go lubię. Ja w sumie to te nożyki losowe biorę. Dobra. Unik. Unik.
Leżysz. Na glebie. Dzisiaj też mam plan nagrać mity. Żartuję. Co ty robisz? Dobra, widzowie. Przechodzimy. W sumie to przy... O! Flarę ma. Robi się niebe... niebezpiecznie. Jak z pięści. No tak gramy, tak będę grał właśnie. Że ja, jak ja będę miał cztery, to zaraz ja z ten, on będzie miał cztery. Jak ja będę miał pięć, to już ja wygram. O, klucz dostałem. Muszę pięć minut wytrzymać. Granat! Wow, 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 wow! Ej, dobry jest. Teraz ja muszę mieć ten R P G. Gdybym nie kupiła tych nożyków, to bym może go miał. Jeszcze tego R P G, bo miałem trzydzieści. I wydałem na te nożyki. Nie we mnie. Co on w tej rundzie robił? Mega śmierć! Brzmi to groźnie, ale to nawet nie jest groźne. S. O! Nie! Nożyki! Jest! Wygrałem to! Oskar, przestań tak robić. Łatwa wygrana. No a więc widzowie, no taki krótki filmik. Zostawcie. A tylko jaka głośna muzyka. Dobra. Nie wiem, gdzie tu są ustawienia. Muzyki. O! Dobra. Trochę będziemy słuchać. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Pa!